A W P Dragon Lore sprzedana za zaledwie piętnaście groszy, M cztery A cztery Howl sprzedany za pięćdziesiąt trzy grosze, czy chociażby Karambit Fade sprzedany za dwadzieścia trzy grosze. Brzmi abstrakcyjnie i nierealnie, prawda? Przecież kto normalny oddałby takie skiny za tak niską cenę? No i właśnie w tym materiale wyjaśnię wam, jak doszło do takich sytuacji. Także jeśli jesteś zainteresowany takim filmem, to przypominam tylko o zostawieniu łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem, bo cały czas grubo ponad dziewięćdziesiąt procent z was ogląda mnie bez suba. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Jeśli posiadasz skórki do C S G O, których nie używasz, ale zamiast kasy na Steamie wolałbyś pójść z kumplami na kepsa, to Skin Cashier jest stroną idealną dla ciebie. Wystarczy, że zalogujesz się przez Steama, wybierzesz skina, którego chcesz sprzedać, wpiszesz mój kod promocyjny K cztery cztery P jeden, aby otrzymać trzy procent kaski więcej oraz wybierzesz jedną z wielu metod płatności. Potem jedynie zaakceptujesz ofertę wymiany, a pieniądze od razu pojawią się na twoim koncie. Sytuacje, w których naprawdę drogie skiny zostały sprzedane za niewiarygodnie niskie kwoty, to niestety nie dobroduszność sprzedawców, bo być może ktoś z was <laughs> właśnie kiedyś tak pomyślał, że ludzie posiadający multum skinów chcą, aby inni ucieszyli się z takiego prezentu i oddają je praktycznie za darmo. Ale nie, to niestety tak nie działa. Ale zacznijmy od początku. Jeśli kiedykolwiek śledziłeś rynek, to na pewno zauważyłeś, że takie akcje dzieją się tylko w przypadku naprawdę drogich skinów. Dla przykładu zobaczmy A K czterdzieści siedem neonowy jeździec w jakości Factory New, czyli skin warty aktualnie około czterysta dwadzieścia złotych. Przechodząc do historii sprzedaży, jasno widać, że nikt nie sprzedał skina taniej niż za co najmniej dwieście siedemdziesiąt złotych. Pojawia się więc pytanie, dlaczego skórki warte po tysiące czy nawet dziesiątki tysięcy były sprzedawane za kilka groszy, a te warte kilka stówek już nie? Otóż odpowiedź jest dość prosta. Zauważ, że każdy skin sprzedany za znacznie niższą cenę, jak na przykład ta Dragon Lora, to jeden przypadek na cały dzień, a te ceny, które widzimy na wykresie, są średnimi cenami wyciąganymi z wszystkich skinów sprzedanych danego dnia. Abyś zrozumiał, to załóżmy, że dziś sprzedały się dwie Dragon Lory. Jedna poszła za sto złotych, a druga za dwieście. W takim razie jutro na wykresie pokazałoby się, że dwie sztuki zostały sprzedane za sto pięćdziesiąt złotych. Co jasno tłumaczy, dlaczego wykresy na Steamie wyglądają inaczej w przypadku tańszych skinów. Jest ich po prostu znacznie więcej, każdego dnia sprzedawane jest kilka lub nawet kilkadziesiąt sztuk, a większość w normalnej rynkowej cenie, więc średnia nie jest tak bardzo zaniżana, jeśli jeden czy nawet kilka z nich zostanie sprzedanych za kilka groszy. Myślę, że wytłumaczyłem to dość jasno i już teraz wiesz dobrze, o co chodzi. Skoro to już mamy wyjaśnione, to teraz dowiedzmy się, jak w ogóle dochodzi do takich sytuacji, że ktoś wystawia tak drogie skiny w tak niskiej cenie. Otóż najczęściej winą tego są włamania na konto. Załóżmy, że jesteś złodziejem i właśnie włamałeś się na konto jakiegoś bogatego gościa. Wysyłasz sobie ofertę z jego skinami na twoje konto, ale okazuje się, że jeden skin ma trade bana. No więc wystawiasz go za możliwie najmniejszą cenę na rynku Steam, a potem jak najszybciej kupujesz go i tym sposobem znajduje się on na twoim koncie. Ta metoda jest dość ryzykowna, bo zawsze może ktoś kupić skina za ciebie, a nawet w sumie dobrze by było, bo wolałbym, żeby ktoś cieszył się z wykorzystanej okazji, niż oddać skin dla złodzieja i skamera. Kolejną opcją jest po prostu pomyłka, która może przydarzyć się po prostu każdemu. Pomyślisz pewnie, jak można pomylić się przy wystawianiu itemów wartych tysiące złotych. Otóż jak zapewne się domyślacie, na świecie jest wielu naprawdę bogatych graczy, którzy w swoich ekwipunkach mają przeogromne ilości wartościowych skinów. Najprościej o taką pomyłkę podczas wystawienia wielu przedmiotów naraz, na przykład po openingu, bo wyobraź sobie sytuację, kiedy otworzyłeś właśnie sto skrzynek, poleciały ci dwie kosy i dziewięćdziesiąt osiem niebieskich skinów. Wystawiasz wszystko bezmyślnie, wpisując jakieś małe kwoty, aby szybko pozbyć się nic niewartych skórek, a w międzyczasie nie zauważasz, że przez przypadek wystawiłeś też kosę o wartości jednego z niebieskich skórek. Zanim w ogóle się zorientujesz, to skina na pewno już nie będzie, a przecież jesteśmy tylko ludźmi, każdy może się zamyślić i po prostu pomylić. Czasem jednak zdarza się zobaczyć, że jakiś tańszy skin został sprzedany za horrendalnie wyższą cenę. Może nawet próbowałeś kiedyś wystawić jakiś gówno warty skinek za dwieście złotych z nadzieją, że jakiś bogacz go po prostu kupi. Ja na przykład teraz tak zrobiłem, ale teraz już wiem, że nie ma to najmniejszego sensu. A to dlatego, że w ten sposób przekazywane są pieniądze z konta na konto Steam. Tutaj znów musisz sobie wyobrazić sytuację, w której ziomek wisi ci na przykład dwieście złotych i postanowiliście, że i tak przewalisz to wszystko na skrzynki w C S ie, więc wystawiasz kosę na sprzedaż za dwa razy większą cenę, a twój ziomek ją kupuje. Metoda nie bardzo opłacalna ze względu na prowizję Steam oraz sam fakt, że są znacznie wygodniejsze opcje płatności, ale właśnie tak to wygląda. No i w zasadzie to by było na tyle. Jeśli dotrwałeś do końca tego materiału, to daj znać w komentarzu, pisząc tanio coś, a ja przypnę ci serduszko. Przypominam jeszcze raz o łapce w górę, jeśli film ci się spodobał i dowiedziałeś się czegoś nowego, oraz o subie, aby nie przeoczyć innych fajnych materiałów o C S ie. Zapraszam także na Instagrama, bo tam konkurs na klawiaturę mechaniczną oraz na Twitcha, gdzie codziennie o dwudziestej streamuję C S a. Dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!
Easy go.